A kładem jeżdżę. Kładem to mogę pojeździć, nie ma problemu.
Takie niskie to nie jest, nie jest za wygodne, nie?
Znaczy jak dłuższa droga, to wygodnie. Się nie daje wolno
Ale to na, na trasie, natomiast na mieście to jest takie kręcenie jest.
Panie prezydencie.
Także moja, moja Yamaha jest bardziej przyjazna dla otoczenia.
Po raz trzeci ten rajd Baja Poland już e, będzie się odbywał. E, co ja mogę powiedzieć, że ranga imprezy jest potężna, jest to runda kandydacka e, Mistrzostw Świata w rajdach cross country. E, no, poprzeczka potężna. E, dziewiątego września e, pan obserwator zacznie e, swoją ocenę e, tego rajdu e, przeprowadzać i, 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 i e, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. No, z naszej strony mogę powiedzieć, że na, najwyższa półka. Wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Także zapraszam wszystkich. Jest siedemset kilometrów rajdu do przejechania, z tego czterysta kilometrów odcinków specjalnych zlokalizowanych na terenie miasta Szczecin, gminy Dobra i poligonu Drawskiego. Jeżeli chodzi o kierowców, mamy siedem narodowości zgłoszonych, kierowców z najwyższej, powiedzmy, półki, z kierowców z najwyższej półki. Same nazwiska jak Peter Hanzel, jak Krzysztof Hołowczyc, tutaj mówią same za siebie, jak Rosjanin Mormienko. Także zapraszam. Ja bym tutaj ze swojej strony chciał tylko powiedzieć, że przy tej rajdzie pracuje stu sędziów podczas całego przebiegu. Z, głównie Automobil Klub Gorzowski, Autoklub Szczecin i Klub Motorowy Zielona Góra oraz sędziowie z Warszawy. Do tego bym chciał powiedzieć, że z dwustu, dwieście osób zabezpieczenia. Ja bym miał tutaj za Państwa pośrednictwem prośbę, żeby wszyscy kibice pamiętali, że to jest rajd, to są maszyny, żeby y, korzystać z przewodników, korzystać z rad y, sędziów. Są wyznaczone miejsca dla, dla kibiców, żeby tylko na te miejsca się dostać. Są to wybrane miejsca najlepsze, gdzie Państwo wszystko możecie zobaczyć, a trzeba pamiętać, że to są samochody i jacy by kierowcy za ich, jacy by kierowcy w nich nie siedzieli, to są tylko samochody. Trzeba pamiętać, że bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Dziękuję.
Proszę Państwa, i drugą ważną imprezą.
Przy okazji rajdu Baja udało nam się zorganizować trzecią już edycję tych targów. Wystartowaliśmy co prawda w niekorzystnych warunkach, bo wiadomo, że targi to jest barometr gospodarki, lekki kryzys akurat mamy i, i z tymi wystawcami jest różnie. No ale udaje nam się, nam się to związać i na terenie targów szczecińskich przy okazji rajdu Baja będą, będzie się odbywała duża wystawa. Będą dilerzy samochodowi, motocyklowi, akcesoria, Dla młodzieży, która jest żądna jakby atrakcji, liczne pokazy motocyklowe, wyścigi autodemolki, pokazy stuntu. Oczywiście będzie strefa kibica, w której będzie można obejrzeć relacje z rajdu, także serdecznie wszystkich zapraszamy. Dziewiąty wieczorem jest otwarcie, natomiast dziesiątego i jedenastego września od godziny dziesiątej do osiemnastej targi zapraszają. Wstęp płatny piętnaście złotych.